Witajcie kochani, 15 grudnia w poniedziałek. I co? Będziemy otwierać kolejną paczuszkę. Ale może trochę powiem. Jak widzicie, troszeczkę przybyło i domków, i śniegu, tylko paczuszek ubywa. Ja miałam bardzo intensywny weekend, ale już widzieliście na wstępie filmu, że udało mi się ubrać choinkę. Co prawda w niedzielę po południu, a ja filmy nagrywam dla Was rano, więc widzicie ją dopiero dzisiaj, ale się udało. Doszło troszeczkę domków, bo pojawiła się kolejna alejka tu z tyłu. Słabe światło, mam coś ciężko nagrać. O tak. Tu jakiś domek zamieszkał, a może był, nie pamiętam. Z tyłu taki biały. Niestety niektóre domki mają już kilka ładnych lat i po prostu coś im się zepsuło i nie świecą. No, ale jak widzicie jest. Widzicie, jaka wielka ozdoba świąteczna. Widzicie, jakie to jest wielkie. Kasi było zadanie, żeby oprawić haft. I ja pomyślałam, że właśnie oprawię tą gwiazdkę. I na początku czekała na choinkę, ale później stwierdziłam, że jest tak malutka, że mogę ją tu zawiesić. Muszę wykończyć jeszcze jednego Mill Hilla.
Ale nie mam czasu na podklejenie go i kolejnego z tej serii. Nie pamiętam, chyba bałwanek, tak, bałwanka. No ale ciągle mam mało czasu. Także o, teraz już ta wioseczka wygląda na taką sporo rozrośniętą, jak doszło kilka domków i jeszcze chyba 4 mam do dostawienia, ale jak paczuszek ubędzie. Także dzisiaj jest 15, więc będziemy brać paczuszkę numer 15. Ona tutaj jest za Mikołajem. Czekajcie, bo mi się zeszłoroczny Mikołaj przekręcił. Jest. O, już z tyłu też nam się tło wyłania. Także widzicie, no, ubywa, ubywa, ubywa. Coraz mniej, ale wkrótce święta będą, tak. 15 paczuszka wygląda tak. Biedny Mikołaj sam musi ciągnąć taki wielki wór na saniach. Gdzie jego renifery? <laughs> Uciekły. Dobra. Idziemy na statyw i otwieramy. I jesteśmy. Może zacznę najpierw od postępów, które są naprawdę, naprawdę niewielkie, bo od ostatniego czasu, jak Wam pokazywałam, dosłownie chyba tylko tyle przybyło. No, a to dlatego, że intensywny tydzień był. <coughs> Weekend też. Cieszę się, że zdążyłam ubrać choinkę. No i widzicie, tu już jest igiełka nawleczona. Będę koralikować dzisiaj z rana troszeczkę. Z rana, no z rana, rano jeszcze jest. No i bardziej w tym tygodniu, który minął, skupiałam się na VIP-ie u Oli, bo trzeba zrobić. Trzeba było zrobić. Ja wiedziałam, że muszę do końca weekendu go zrobić, więc po prostu to poszło na bok i będę starała się. No mam nadzieję, że dzisiaj deszczowa pogoda jest, to szybciej wrócimy z budowy i będę miała czas podgonić. No ale wiecie, jak to jest. My swoje planujemy, my planujemy swoje, a życie nam mówi swoje. Także co my tu mamy? Ja tu czuję chyba jakąś tkaninkę. Tkaninkę. Tak mi się wydaje, ale otwieramy. Zawsze mogę się pomylić. O, raz. Dwa. Ciekawa jaka tkaninka. Już mnie to bardzo ciekawi. Hop, hop.
Au, się ukułam od spodu. Wyłaźć. Tak jak mówiłam, dzisiaj mamy poniedziałek. Mi się udało wczoraj po południu ubrać choinkę. Nie ma na niej za dużo ozdób świątecznych własnoręcznych. No, przeważnie dlatego, że moje mirtile wiszą na scenerii adwentowej. Część poszła w prezentach, które miałam zrobione. Część jeszcze jest nieskończona, ale będzie. A większość bombek na mojej choince to są bombki, które mają pewnie już, no pewnie więcej niż 40 lat. Bo to są bombki, które pamiętam jeszcze jak byłam. No, pierwsze moje wspomnienia choinki to są te bombki, które na niej wiszą. Oczywiście nowe dokupywałam, ale jednak te stare są dla mnie bardzo sentymentalne i najbardziej mi się podobają. Dobra, otwieramy. Otwieramy. Marysia już dzisiaj poszła do przedszkola, także nie otwiera ze mną. Ul, piękna, jaka czerwień. Ale śliczna, widzicie? Linda 27CT, kolor czerwony. Ja na Lindzie robiłam tylko na czarnej. A w zapasach chyba nie mam żadnej czerwonej tkaniny, oprócz jakiegoś kawałka Aidy czerwonej. Super, dziękuję. Na pewno się przyda. O, na tej to fajnie by było wyszywać samplerek od Ani Wójcickiej, ten świąteczny. No super, bardzo Ci dziękuję. Piękny kolor. Skąd Ty wiesz, że ja takiego nie mam w zapasach? Hmm? <laughs> Skąd Ty, kochana, wiesz, że ja takiego nie mam w zapasach? I co my tu jeszcze mamy? Czy coś mamy? Mamy cukiereczka dla mamusi, bo Marysia nie lubi. I mamy mulinkę. Widzicie? Kolejny odcień szarości do kolekcji. Czekajcie, ja to może przekręcę. O, widzicie? Tu mamy szary, szary, trzy szare. I ten jest inny, tak? Tak, inny, czyli czwarty odcień szarości. Pięknie. O, ale super. No, coraz bardziej jestem przekonana, że gdzieś tam szykuje mi się jakiś większy prezencik. To znaczy, wydaje mi się, że tam będzie gdzieś jakiś zestawik, wzór do wyhaftowania, ale nie jestem pewna.
Bo to wszystko jest takie dopasowane do siebie, takie zgrane, takie fajne. <clears throat> No, tylko brać się i haftować. Super, ale ładny ten kolor. Czyli już dostałam trzecią tkaninkę. Trzecią tkaninkę już teraz tylko brać się i pracować. Taki żywy, czerwony. Lubię takie kolory. Piękny jest. Wy widzicie go mniej czerwonego niż jest. Wiecie, może tu, może tak. A może widzicie jak. No w każdym bądź razie taki prawdziwy, prawdziwy czerwony. Super. Super, piękne prezenciki. Marysi nie ma, więc nie zabierze mi cukierka. Będę mogła <laughs> ja w końcu zjeść. Chociaż ona się dzieli, nie mówię, że nie. Dzieli się. Tylko kokosowych nie lubi, także będą dla mnie, bo ja bardzo lubię. A zresztą ja chyba lubię wszystkie słodycze, które są słodkie, no bo gorzkiej czekolady to ja nie lubię. <laughs> Dobra, nie przedłużam, bo mamy co oglądać. I widzimy się jutro. Jutro już będzie 16 grudzień, no to wiecie, kochani, coraz bliżej święta, coraz mniej paczuszek zostaje. Och, dobra, uciekam. Do zobaczenia, pa!